Przed erą Bayernu Beckenbauera, Müllera i Maiera w Europie panowali oni, Johan Cruyff i spółka. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt trzy Ajax trzy razy z rzędu zdobywał Puchar Europy. Tę maszynę do wygrywania skonstruował Rinus Michels, który już w swoim pierwszym sezonie sięgnął po mistrzostwo kraju, a w sumie w trakcie sześciu lat pracy w Amsterdamie mistrzem zostawał czterokrotnie. Ajax Michelsa zachwycił Europę rozmachem w grze. Jego piłkarze niby mieli na stałe przypisane pozycje, ale w trakcie gry pojawiali się nagle w niespodziewanych sektorach boiska. Wcielali się w różne role w zależności od potrzeb. Wszyscy atakowali, ale i wszyscy bronili. To właśnie Michelsowi przypisuje się opracowanie koncepcji futbolu totalnego. W drodze po Puchar Europy siedemdziesiąt jeden Ajax strzelił siedemnaście goli, a dorobkiem bramkowym podzieliło się aż dziewięciu piłkarzy. Piet Keizer zdobył cztery bramki, obrońca Wim Suurbier trzy, Dick van Dijk, Barry Hulshoff i Johan Neeskens po dwie, a Sjaak Swart, Nico Rijnders i dwudziestoczteroletni Johan Cruyff, jeden z najlepszych piłkarzy w historii, po jednej. W finale siedemdziesiąt jeden Ajax mierzył się z Panathinaikosem Ateny, który w składzie miał dominującego piłkarza. Antonis Antoniadis został królem strzelców z dziesięcioma golami, choć aż pięć z nich strzelił Luksemburczykom z Jeunesse Esch. Gole dla Greków w całych rozgrywkach strzelało w sumie pięciu piłkarzy. Wszechstronność Holendrów wzięła górę. Ajax wygrał dwa zero po golach Van Dijk'a i Arie Haana. Wyjściowy skład na finał był ustawiony w systemie cztery trzy trzy. W bramce Heinz Stuy, w obronie Johan Neeskens, Jugosławianin Velibor Vasović w roli libero, jedyny obcokrajowiec w zespole, ale co ciekawe, jego kapitan. Obok niego Barry Hulshoff, a na lewej stronie Wim Suurbier. W pomocy Gerrie Mühren, Nico Rijnders i Johan Cruyff. Atak tworzyli Sjaak Swart, Dick van Dijk i Piet Keizer. Cruyff umieścił Keizera w swojej jedenastce wszechczasów. Dla zainteresowanych takimi tematami tę jedenastkę tworzyli Lew Jaszyn, w obronie kolejny rodak Cruyffa Ruud Krol, który nie zagrał w finale siedemdziesiąt jeden z powodu złamanej nogi, Franz Beckenbauer i Carlos Alberto Torres. W pomocy Alfredo Di Stefano, Josep Guardiola, Bobby Charlton i Diego Maradona, a w ataku Garrincha, Pele i właśnie Keizer. Trener Michels po zdobyciu Pucharu Europy stwierdził, że Ajax nie może grać już lepiej i osiągnąć więcej, dlatego przeniósł się do Barcelony. W tej sytuacji stery sensacyjnie objął Rumun Stefan Kovacs, który w ojczyźnie uczynił potęgę ze Steauy Bukareszt. Kovacs nie tylko nie zaprzepaścił dorobku Michelsa, ale jeszcze usprawnił maszynkę z Amsterdamu. Pracował tam dwa sezony, podczas których wywalczył dwa mistrzostwa kraju i dwa Puchary Europy. W finale w siedemdziesiątym drugim roku przeciwko Interowi Mediolan Ajax znów wybiegł na boisko w systemie cztery trzy trzy. Jeśli chodzi o zmiany w składzie, na lewej obronie zagrał zdrowy Ruud Krol. Miejsce Vasovicia, który zakończył karierę, zajął Niemiec Horst Blankenburg. U Kowacza Cruyff stał się napastnikiem, a Neeskens pomocnikiem. Jedyną zmianą personalną w przednich formacjach było zastąpienie sprzedanego do Brugge Rijndersa Arie Haanem. Piłkarze Interu pierwszy kontakt z piłką na połowie rywala zanotowali dopiero w siódmej minucie meczu. Ajax wygrał dwa zero po dwóch golach Cruyffa. Pierwszy był prezentem od bramkarza Ivano Bordona i obrońcy Tarcisio Burgnicha, którzy zderzyli się w powietrzu. Cruyff kopnął z bliska do pustej bramki. Przy drugim golu musiał już się napracować. Po rzucie rożnym wyskoczył najwyżej i głową posłał piłkę do bramki. Dziś mało kto pamięta incydent z trzydziestej piątej minuty. Przy stanie zero zero Cruyff perfidnie strzelił gola ręką, uprzedzając o czternaście lat Maradonę, ale na szczęście słusznie nie został on uznany. Finałowym rywalem rok później znowu byli Włosi, tym razem Juventus. W składzie Ajaxu zaszła tylko jedna zmiana. Swarta zastąpił znakomity dwudziestodwulatek Johnny Rep i to właśnie on rozstrzygnął spotkanie na korzyść Holendrów. Pięknym strzałem głową z dziesięciu metrów przelobował Dino Zoffa. Po hat-tricku Pucharów Europy odszedł Cruyff, a trener Kovac został selekcjonerem reprezentacji Francji. Nie trzeba chyba dodawać, że to zakończyło erę dominacji Ajaxu.